Witajcie moi kochani, a co na poniedziałek, wielkanocny poniedziałek, <clears throat> na dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaka energia ze świata zwierząt? Cudowna energia. Rozgwiazda, otwórz się na nieskończone możliwości. Mhm, piękna. czterdzieści siedem. Mm, nieskończone możliwości. To jest taki bardzo wyjątkowy czas. Jajko, woda, nowe życie. czterdzieści siedem. Idziemy do czytanki. Mhm. Rozciągnięta na piasku rozgwiazda całkowicie otwiera się na słoneczny blask, na potęgę potencjału. Czy ty też otwierasz się na nieskończone możliwości, spoglądając na horyzont? Duch to źródło wszelkich możliwości, przekraczających twoje naj-, najśmie-, najśmielsze wyobrażenia. To On zsyła ci nieskończone sposobności. Duch rozgwiazdy wzywa, byś przekroczył, byś przekroczyła ograniczenia swojej codziennej percepcji i wyszła, byś wyszedł ze strefy komfortu, by marzyć o wielkich rzeczach z jeszcze większą wiarą i nadzieją niż dotąd, ponieważ opromienia cię blask cudownego potencjału. Poczuj go, wygrzewaj się w jego blasku i otwórz się na inspirację. Odwiedziny rozgwiazdy przypominające o nieskończonych możliwościach, jakie w tobie tkwią, to bardzo pomyślna wróżba. Moi kochani, prawo założenia, prawo przyciągania. Wyobraźmy sobie to, co mogłoby być, gdybyśmy nie mieli żadnych ograniczeń, jednocześnie chcieli żyć w potencjale, w dobrobycie, w cudowności. Nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o marzenia, pragnienia. Jeśli masz czyste serce i dobre intencje, to rozgwiazda cię tam zaprowadzi. Tak myślę. Cudowna energia. Sięgajmy po swoje marzenia, realizujmy swoje cele. Wszystkiego dobrego na rozpoczynający się tak pięknie tydzień. Wszystkiego dobrego i do następnego.